E, Jak tam runda kwalifikacyjna? Jak ci poszło?
Y, Poszło mi dobrze na ten moment, na który uważam, że jestem przygotowana. Poszło mi raczej bardzo dobrze, a najważniejsze, że się nie przewróciłam i dojechałam w całości.
Jak ta jazda na tym deszczu? Ciężko było?
Y, Na pewno było ciężej niż kiedy tor jest przygotowany i nie pada deszcz, ale deszcz jest utrudnieniem dla wszystkich, nie tylko dla mnie, więc każdy miał równe szanse po prostu.
E, Jak trenowałaś przez te miesiące pandemii?
W wakacje y, trenowałam razem z panem Karolem Kruszyńskim w Głożewie jeszcze na moim starym motocyklu. Y, Później y, we wrześniu, dokładnie piątego września, kupiłam swojego nowego Y C F sto pięćdziesiąt i też zdążyłam kilka razy być na treningu, ale naprawdę były to chyba trzy czy cztery razy i oprócz tego przyjeżdżałam po prostu tak prywatnie z rodzicami na tor.
E, A dlaczego zdecydowałaś się na zmianę motocyklu?
Y, Jeździłam tamtym, y, tamtą sto dwudziestką, jeździłam już od czwartego stycznia i po prostu z treningu na trening była już dla mnie za słaba i wiedziałam, że z motocykla mogę wyciągnąć więcej, a na tamtym po prostu się nie dało.